Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy dziesiątego czerwca, dzisiaj jest dziesiąta niedziela zwykła w ciągu roku, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus przedstawiony jest jako ten, który jest niezrozumiany, zarówno przez tych, którzy są blisko, jak i tych, którzy są daleko. Ci, którzy są blisko, mówią, że pewnie zwariował, nie możesz jak normalnie, jak człowiek usiąść i zjeść, tyle tłumów ludzi przychodzi do ciebie, poświęcasz się dla nich, usiądź, odpocznij, daj sobie po prostu wyluzuj trochę. Natomiast ci, którzy są daleko, uczeni w Piśmie, mówią, masz w sobie pewnie diabła, skoro masz władzę nad diabłem i możesz go wyrzucać. Jezus używa tutaj argumentu takiego logicznego. Mówi, jak można twierdzić, że wyrzucam diabła mocą diabła? Jeśli tak jest, no to tak naprawdę koniec z tym królestwem, dlatego że ono jest wewnętrznie skłócone i popełnia takie duchowe samobójstwo. Być może znasz takie uczucie, jakie miał Jezus, czyli poświęcasz się dla innych, robisz coś dobrego, a tutaj zamiast pochwały spotykają cię jakieś tylko cięgi i niezrozumienie i również ludzie mówią, słuchaj, odstajesz od normy, jesteś jakiś inny, jakiś dziwny, daj sobie człowieku spokój. I czasem rodzina i najbliżsi zamiast dodawać ci skrzydeł, to podcinają twoje skrzydła i czasem może się zdarzyć, że ktoś nie wytrzyma i powie, dobrze, dam sobie spokój, nie będę już więcej walczył. Natomiast Jezus uczy nas dzisiaj, abyśmy nie dali za wygraną, żebyśmy, jeżeli jesteśmy przekonani o jakiejś drodze, że jest słuszna, byśmy po prostu szli dalej. Drugi wątek z dzisiejszej Ewangelii to ten, kiedy Jezus naucza i przychodzi do Niego matka i jego bracia, jego krewni. I mówią, słuchaj, twoja matka i twoi bracia czekają na zewnątrz, wyjdź do, do nich, oni cię wołają. Jezus mówi, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego, wypełniają je wiernie. Ta sytuacja, kochani, kojarzy mi się z tą sytuacją, która miała miejsce, kiedy Jezus miał dwanaście lat, kiedy zaginął swoim rodzicom w świątyni jerozolimskiej, kiedy poświęcił się dziełu swojego Ojca Niebieskiego, a był niezrozumiany przez matkę i swojego opiekuna Józefa. Spotkał się z takim wyrzutem, czemuś nam to uczynił, oto twój ojciec i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Jezus powiedział, czemuście mnie szukali, czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? Czyli Jezus, innymi słowy, odcina się od pępowiny. Wie o tym, że przyszedł po to, aby służyć Ojcu Niebieskiemu. I te więzy krwi są pewnie ważne, z szacunkiem, ale tak naprawdę nie są najważniejsze. Postawa Maryi w tamtej sytuacji była taka, że Maryja przyjmowała to i rozważała w swoim sercu. I myślę, że przy tej sytuacji, kiedy znów przyszła do Jezusa jako dorosłego, który nauczał, kiedy usłyszała być może takie słowa, być może też rozważała w swoim sercu.
Maryja jako matka dbała o swojego syna i chciała, żeby był najedzony, żeby był wyspany i po ludzku no, chciała być blisko swojego syna. Myślę, że każda matka to, kochani, rozumie. Ale myślę, kochani, że Maryja również stawała się matką nie tylko fizycznie, ale dojrzewała do tego, żeby była matką w sposób duchowy. To znaczy Maryja wciąż rozwijała się, wciąż jej serce się powiększało. Kiedy jej syn wzrastał, kiedy coraz większe tłumy, coraz większe zadanie stawało się, stawało przed Panem Jezusem, Maryja również tę odpowiedzialność brała na siebie. Do tego stopnia, że ona jako jedna z nielicznych, ona właśnie była pod krzyżem swojego Syna. No któż jak Maryja bardziej wypełnił słowa Jezusa, słuchając Słowa Bożego i wypełniając. Maryja aż do końca trwała przy Jezusie, nigdy go nie zdradziła i nigdy w Niego nie zwątpiła, tak jak ci, którzy byli blisko, Jego krewni, i tak jak ci, którzy byli daleko, czyli uczeni w Piśmie, którzy Go kompletnie nie rozumieli. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, zachęca nas, abyśmy weszli w sprawy Boże nie tylko w sposób fizyczny, a więc Chrzest Święty, metryka Chrztu Świętego, sprawy papierkowe, wiecie, kancelaryjne, nie tylko od strony folklorystycznej, nie tylko od strony tradycyjnej, ale w sposób duchowy, byśmy czuli sercem Pana Jezusa, byśmy patrzyli na drugiego człowieka tak, jak patrzył Jezus. Niekoniecznie formalnie, nie, niekoniecznie konwencjonalnie, ale żebyśmy po prostu wychodzili do drugiego człowieka i nigdy nikogo nie deptali. Jedność fizyczna, kochani, i jedność duchowa są bardzo ważne. Osobiście nie polecam tego, aby zawiązywały się małżeństwa pomiędzy osobą głęboko wierzącą, a osobą oziębłą albo osobą zupełnie niewierzącą, albo nawet drwiącą sobie z wiary. Albo na przykład pomiędzy katolikiem, chrześcijaninem, a muzułmaninem, albo człowiekiem, który zupełnie inne wartości prezentuje. Oczywiście ktoś może powiedzieć, ja nawrócę mojego męża, ale często zdarza się, że niestety on przyciąga na swoją stronę albo ona przyciąga na swoją stronę. A zupełnie jest trudno, kiedy chodzi o wychowanie dzieci. Kiedy później nie ma jednej linii w wychowaniu dziecka, czy ma być wychowane w wierze, czy też poza wiarą, często na tym punkcie dochodzi do różnych nieporozumień i wielu napięć. Ideałem jest, żeby małżonkowie byli jednej wiary, jednego serca i jednego ducha. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.